Wrzesień jest statystycznie najgorszym miesiącem dla polskiej giełdy. Na giełdzie jest prosta zasada. Kupuj tanio, sprzedawaj drogo. Wszyscy to wiedzą, dlaczego więc, gdy statystyka mówi nam, że we wrześniu jest największa szansa na to, że będzie taniej, pierwszą myślą inwestora jest sprzedać wszystko. To trochę tak, jakbyś uciekał ze sklepu w Black Friday. Pokażę Ci teraz psychologiczną pułapkę, w którą wpada duża część inwestorów, jak jej uniknąć, czyli jak trzeba zrobić to, co zrobić należy, czyli trzeba robić nic. I o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy, bo to, co przed sobą w tym momencie widzisz, to są miesięczne stopy zwrotu. Od razu rzuca się w oczy wrzesień. Czarny wrzesień, no bo widzimy, że zdecydowana większość miesięcy jest na zielono, ale jeżeli chodzi już o wrzesień, to tutaj na przestrzeni ostatnich lat zdecydowana większość to jest kolor czerwony. Zwłaszcza patrząc od tego roku dwa tysiące szesnastego, gdzie niemalże zawsze wrzesień kończyliśmy na minusie. No i teraz pytanie, czy skoro tak wrzesień często kończymy na minusie, no to może nie warto tych wszystkich akcji sprzedać, pogonić i wyjechać sobie w Bieszczady, wrócić za parę miesięcy? O tym właśnie dzisiaj porozmawiamy i porozmawiamy, dlaczego nie. A zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to jeszcze partner odcinka, a partnerem odcinka jest firma X T B. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub E T F-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub E T F-y, do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro w X T B prowizja wynosi zero procent, a w X T B można również założyć konto I K E, na której w ogóle nie płaci się podatku. Link do tego wszystkiego w opisie filmu, a jeżeli jeszcze w trakcie zakładania konta wpiszesz hasło Konrad pisane dużymi literami, otrzymasz dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. My wracamy do stóp zwrotu z września i też z innych miesięcy. No bo patrząc na ten wrzesień, on nie jest zbyt kolorowy, ale sierpień też ostatnio nie był zbyt dobry. Na portalu Qnews mamy informację o miesięcznych zmianach W I G. No i zauważmy, od początku tego roku było bardzo dobrze, było świetnie, no bo te stopy zwrotu były wysokie, na początku bardzo wysokie, później po prostu wysokie, ale już ten sierpień pokazał minus dwa przecinek osiemdziesiąt osiem, no czyli mamy jakiś pierwszy spadek miesięczny w tym roku kalendarzowym. Biorąc pod uwagę W I G i wrzesień, no to widzimy, że ten wrzesień i w ostatnim roku dwa, trzy, cztery, pięć lat temu był na minusie. No ostatni raz, kiedy byliśmy na plusie, to był dwa tysiące dziewiętnasty rok i patrząc tak poszczególne wszystkie miesiące, wrzesień jest zdecydowanie najsłabszym, najgorszym tym najgorszym miesiącem. No jeżeli chodzi o początek tego miesiąca, no to tak, dzisiaj byliśmy na zero, W I G idealnie na, na zero. W I G od początku roku trzeba przyznać, że nie miał jakichś bardzo dużych korekt. Największą korektą było to, kiedy Trump ogłosił swoje cła. No to wtedy praktycznie wszystkie giełdy świata spadały i polski W I G też. Minus trzynaście i pół procent, około takie spadki były i to była największa korekta w tym całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
W tym momencie mamy drugą największą korektę, ponad siedem procent spadków od szczytów. To już się zaczęło pod koniec sierpnia, no i kontynuowane jest to we wrześniu. Chociaż dzisiaj trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o ten, ten dzisiejszy, dzisiejszą sesję, no to byliśmy o wiele niżej, ale jakoś wybroniliśmy. Zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Ja nie mam zielonego pojęcia, jaka będzie przyszłość i to jest, myślę, że dosyć kluczowa sprawa. No bo teraz przejdziemy do takiego kalkulatora i porozmawiamy właśnie o tym, pokażę Ci, w jaki sposób można patrzeć na te nasze stopy zwrotu. No bo mówiliśmy tutaj o emocjach trochę. No jeżeli ktoś chce wyprzedawać akcje ze względu właśnie na to, że zaraz mogą być spadki, to, to jest gadanie o emocjach. A teraz zrobimy coś, czego boi się prawdopodobnie jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent różnych inwestorów, czyli użyjemy Excela. Policzę Wam co do grosza, ile pieniędzy można wyrzucić w błoto, próbując bawić się we wróżbitę Macieja i omijać te magiczne dołki. Więc no, przygotujcie się teraz na, na liczby, no bo to trochę będzie bolało dla tych wszystkich, którzy uważają, że no teraz jest taki zły miesiąc, wrzesień to jest tragiczny miesiąc, więc trzeba szybko uciekać z tego rynku. Jeżeli ktoś tak uważa, no to niech teraz sobie zobaczy, o, o czym ja będę tutaj mówił. No bo tak, włącz, włączając Excela, możemy zobaczyć, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o stopy zwrotu chociażby z S and P w stosunku do ostatnich lat. No i tutaj mam wykres S and P pięćset T R, Total Return, czyli uwzględniam dywidendy. No i jak to jest, jeżeli chodzi o ostatnie lata. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc można powiedzieć, że dosyć długi okres. I widzimy jedną dosyć istotną tutaj rzecz, że stopy zwrotu ujemne pojawiają się, one są nawet czasem wysokie, ale zazwyczaj są o wiele niższe niż stopy zwrotu dodatnie i też jest ich dużo, dużo mniej. No jak sobie zobaczymy, tych słupków ponad zerem jest zdecydowanie więcej niż poniżej zera. To oznacza, że rynki w długim terminie, bardzo długim terminie dają zarobić. Ktoś zaraz mi zacznie gadać, ej Książak, co ty gadasz za głupoty? Mówisz tutaj zazwyczaj o spółkach z polskiej giełdy, pokazujesz S and P pięćset. To jest manipulacja i w ogóle jesteś głupi. Znaczy, czy jestem głupi, to nie wiem, może, ale biorąc pod uwagę dane inne, no to też możemy sobie, możemy sobie zobaczyć, tak? Jeżeli sobie zobaczymy M S C I World, no to widzimy, że zdecydowanie większość tych, tych lat jest na plusie z ostatnich ponad, no, w okolicy trzydziestu lat. Jeżeli sobie zobaczymy na WIG, no bo skoro mówicie, że ja mówię o WIG-u, no to proszę bardzo, popatrzmy na WIG. Z tym, że jeżeli chodzi o WIG, no to tutaj mamy du-, dużo mniejszą historię, tak? Nie mamy tutaj rynku od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego, nie możemy czegoś takiego zrobić, bo wtedy jeszcze ten rynek nie istniał. Ale od dziewięćdziesiątego pierwszego możemy zobaczyć, że zdecydowanie jest podobnie jak w przypadku danych z S and P pięćset, czyli mamy więcej tych słupków na plusie. Te słupki na plusie zazwyczaj są wyższe, dużo wyższe. No tutaj wyróżnia się, myślę, że dwa tysiące ósmy rok, który był mocno taki na, zdecydowanie taki mocno na minusie, minus czterdzieści osiem przecinek dwa procent. I to był taki największy spadek, biorąc pod uwagę tę historię naszej, naszej giełdy. Więc widzimy, że patrząc na dane, one mówią nam wprost, lepiej być na rynku niż na nim nie być. Właśnie ze względu, ze względu na to, że w długim terminie te rynki rosną i to rosną, myślę, że dosyć mocno. No to teraz porównajmy sobie i popatrzmy sobie na kalkulator, no bo stworzyłem sobie taki prosty kalkulator, który mówi nam o tym, jakie byłyby nasze stopy zwrotu i o co chodzi w tym kalkulatorze. Ja wprowadzam rok rozpoczęcia inwestycji, tutaj dla S and P pięćset będziemy liczyć, ale ktoś zaraz powie znowu, e, Książak, mówisz o wigu, ty oszuście. No proszę bardzo, zaraz, zaraz przejdziemy do wigu, za chwilkę przejdziemy do wigu, najpierw zacznijmy od S and P pięćset. To jest kalkulator do S and P pięćset. Daje rok rozpoczęcia inwestycji, wpłatę początkową i roczną dopłatę, tak? Czyli tutaj ważna rzecz, ta wpłata początkowa jakby to nie jest jakby pierwsza wpłata w roku, tylko to jest taka dodatkowa wpłata. Czyli powiedzmy, że w tym momencie robię tę wpłatę początkową i jeżeli roczne dopłaty mam przez dziesięć najbliższych lat, to pierwsza dopłata to jest w, na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Chcę, żeby tutaj każdy zrozumiał, no bo jeżeli dam na przykład, że wpłacam tysiąc złotych po dziesięć, przez dziesięć lat i daję jeszcze jakąś tam wpłatę początkową, no to tysiąc złotych przez dziesięć, tysiąc złotych przez dziesięć lat to będzie dziesięć tysięcy, ale plus jeszcze ta wpłata początkowa będzie, czyli ta wpłata początkowa jakby jest jako osobną, osobną wpłatą, nie? No i tak to wygląda i biorąc pod uwagę ten wynik końcowy, ja mówiłem o tym, że w X T B można założyć konto I K E, więc sobie popatrzymy, jak to by było, jeżeli chodzi o wynik końcowy z konta I K E, ze zwykłego konta i też wynik po dziesięciu latach na przykład, jak to dokładnie by wyglądało. No myślę, że nikogo nie oszukam, że im wcześniej zaczniemy inwestować, tym po prostu lepiej. Gdybyśmy zaczęli od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, czyli od momentu, w którym ja tutaj zebrałem te, zebrałem te wszystkie dane z S and P pięćset, no to gdybyśmy zainwestowali na początku dziesięć tysięcy i dopłacali miesięcznie dziesięć tysięcy, to byśmy mieli jakieś absurdalne kwoty na, na koniec. Zauważmy tutaj, biorąc pod uwagę te kwoty, jakie na końcu byśmy mieli, czyli jakie na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego byśmy mieli, no to to już idzie w miliardach. Widzimy, że procent składany działa i to bardzo mocno, mocno działa. Tutaj jest pokazana też różnica między rachunkiem zwykłym a kontem I K E, czyli ile podatku byśmy zapłacili z tego naszego, z tego naszego zysku. No biorąc, biorąc pod uwagę ten, te dziesięć lat, czyli od dwudziestego ósmego w tym przypadku do trzydziestego ósmego, no też widzimy, że ten zysk byłby zacny. No ale mam też tutaj drugi kalkulator, on jest dokładnie taki sam, tylko żeby sobie porównywać różne lata, no bo mówimy o tym, że ten wrzesień jest słaby. No i prawdopodobnie jest duża szansa, że też będzie słaby. No pytanie, czy warto angażować się w akcje w tak słabych miesiącach, czy jednak nie. Więc ja to przełożę trochę na lata. Czy warto inwestować, zacząć inwestycje od lat, które są na minusie, czy jednak to od tych, które są na plusie? No to zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście no, analiza wsteczna zawsze skuteczna, ale patrzymy to na konkretnych danych, na tych danych, które rzeczywiście miały miejsce. No i patrząc na ostatnie chociażby lata, jeżeli chcemy wziąć taki chociaż okres, żeby było te dziesięć lat, no to nie będzie, nie będziemy brać dwudziestego drugiego roku, tylko weźmiemy sobie chociażby ten rok dwa tysiące ósmy.
No i widzimy, że mamy rok dwa tysiące ósmy z minus trzydzieści siedem procent, a taką dużą na przykład, dużym wzrostem jest rok dwa tysiące trzeci, gdzie ten wzrost był dwadzieścia osiem przecinek siedem. Więc porównajmy sobie, jak to by było, jeżeli byśmy zaczęli inwestować w dwa tysiące trzecim i w dwa tysiące ósmym. No to bierzemy ten rok dwa tysiące trzeci, powiedzmy, że te dane będą dokładnie takie same, czyli tutaj też od razu wpiszę dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy miesięcznych dopłat. Bierzemy sobie ten dwa tysiące trzeci, bardzo mocny rok, i bierzemy sobie dwa tysiące ósmy, bardzo mocny rok. Co tutaj widzimy? Jeżeli chodzi o te, o ten zysk brutto po dziesięciu latach, to w dwa tysiące ósmym roku, w tym tragicznym roku, zauważmy, w tym roku, gdzie no to był jeden z najgorszych ro-, najgorszych lat w te około sto lat, no to mamy sytuację, w której zysk brutto po tych dziesięciu latach to jest sto dwadzieścia cztery tysiące. A po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli w przy, jeżeli inwestujemy w tym świetnym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, co się okazuje, że po dziesięciu latach zysk brutto jest czterdzieści dziewięć tysięcy. Więc, y, przez dziesięć lat więcej zarobiliśmy, inwestując w tym tragicznym roku. A jak to było od tego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? No tutaj widzimy, że jednak dwa tysiące trzeci dał nam zarobić więcej. Wynik końcowy na koncie I K E no to jest ponad milion, a w dwa tysiące ósmym to byłoby niecałe siedemset tysięcy złotych. Dlaczego? Dlatego, że procent składany działa. Można powiedzieć, że jeżeli będziemy wcześniej inwestować, no to będziemy mieli większą przewagę nad innymi, no bo rynek w długim terminie, w długim terminie rośnie. Oczywiście może się zdarzyć rok, dwa, trzy lata z rzędu. Zauważmy, tu były trzy lata z rzędu na minusie. To nie jest nic niespotykanego. Tutaj były cztery lata z rzędu na minusie, więc mogą tak zdarzyć się takie sytuacje, ale w bardzo długim terminie no, opłaca się wcześniej być na rynku. No ale sprawdźmy jakieś inne lata, no bo to, to nie jest tak, że jeżeli sprawdziliśmy tylko jeden przykład, to od razu znaczy, że zawsze lepiej wchodzić w gorszych czasach niż w czasach lepszych. Czyli zawsze warto wchodzić w momencie, kiedy wszystko spada, niż wszystko rośnie. No sprawdziliśmy jeden przykład, no ale dobra, dajmy też jakiś, jakiś inny przykład. No więc mamy też inny bardzo duży spadek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym mieliśmy bardzo mocny spadek dwadzieścia pięć przecinek dziewięć, więc wpiszmy sobie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty i wpiszmy sobie jakiś inny rok, w którym były wzrosty i to dosyć mocne wzrosty. No to możemy sobie wpisać taki bardzo mocny wzrost, najmocniejszy wzrost pięćdziesiąt dwa przecinek sześć w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Więc zobaczmy sobie, jak to będzie, jeżeli weźmiemy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. I co się teraz okazuje? Jeżeli chodzi o wynik po dziesięciu latach, to patrząc po dziesięciu latach na koncie I K E, tak, czyli bez, bez podatku, mamy praktycznie taki sam wynik. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w pięćdziesiątym czwartym, dwieście, dwieście czterdzieści cztery tysiące w siedemdziesiątym czwartym. Przypomnę, że ten siedemdziesiąty czwarty to był ten taki dużo gorszy rok, a ten pięćdziesiąty czwarty był tym dużo lepszym rokiem. I tutaj zauważmy, jednak mamy sytuację, w której wyniki są bardzo podobne po dziesięciu latach, ale bardziej opłacało się wejść w tym lepszym roku, w tym najlepszym roku. Czyli odwrotna sytuacja jak wtedy. Co prawda te różnice są tutaj minimalne, no ale znowu, jeżeli sobie zobaczymy w bardzo, bardzo długim terminie, czyli do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to znowu wypada na to, że lepiej było być na rynku jak najwcześniej, bo z pięćdziesiątego czwartego ten wynik końcowy jest nieporównywalnie wyższy niż z siedemdziesiątego czwartego. I zauważmy, tutaj mówimy tylko o dwudziestu latach, czyli to też nie jest jakiś taki strasznie długi okres, ale jeżeli popatrzymy od tego siedemdziesiątego czwartego czy pięćdziesiątego czwartego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, to ten procent składany w każdym kolejnym roku robi coraz większą robotę. Więc widzimy, że mamy tutaj zależność taką, że im wcześniej zaczniemy inwestować, jeżeli patrzymy na bardzo długi termin, tym lepiej. Ale jeżeli chodzi o stopy zwrotu z długiego terminu, dziesięć lat, myślę, że długiego, nawet bardzo długiego, nie jakoś niesamowicie długiego, ale jednak długiego, to tutaj może być, może być różnie. Możemy sprawdzić sobie jeszcze jakiś jeden inny przykład. Możemy zobaczyć chociażby wejście w na przykład tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Dajmy bardzo słaby rok tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy, gdzie te stopy zwrotu no, są niskie, bo zauważmy wynik po dziesięciu latach sto osiemdziesiąt tysięcy, więc naprawdę bardzo, bardzo nisko. I dajmy sobie jakiś taki dobry rok, powiedzmy czterdziesty piąty, no, gdzie było zakończenie wojny, trzydzieści pięć przecinek osiem. Dajemy sobie tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. I co się okazuje? Tutaj wejście w bardzo dobrym roku okazało się lepsze niż wejście w bardzo złym roku, jeżeli patrzymy na dziesięć lat. A jeżeli patrzymy, patrzymy na to do, do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, znowu zaskoczenia nie ma. Oczywiście mamy sytuację, w której lepiej było wcześniej być na, być na rynku. No i tutaj można powiedzieć, że mamy pewne już takie pewne wytyczne, które moglibyśmy tutaj zaimplementować do swoich inwestycji. Ważne jest to, że my nie znamy przyszłości. My nie wiemy, czy następny rok będzie plus dwadzieścia, minus dwadzieścia, minus piętnaście, plus piętnaście. Nie mamy tego, tego pojęcia. Z tym, że jeżeli chodzi o tę przyszłość, ja już słyszę te głosy, że ale stary, teraz to jest inaczej. Jest, w, w, mamy specyficzne czasy. Jest wojna, jest inflacja, jest kryzys, był COVID, były pandemie. Serio? Myślisz, że w dwa tysiące ósmym albo dwa tysiące pierwszym albo w dziewięćdziesiątym czwartym ludzie siedzieli sobie przy kominkach, popijali kakao, mówili spokojnie, to tylko przejściowa korekta. W dwa tysiące dwudziestym drugim czy dwudziestym czwartym to się pewnie będzie wtedy dopiero działo, a tutaj my nic nami, nic nam się nie dzieje. Absolutnie nie. Pewnie robili w gacie dokładnie tak samo jak wielu inwestorów teraz, którzy właśnie patrzą na te obecne czasy i myślą wchodzić, nie wchodzić, inwestować, nie, nie inwestować. No i okazuje się, że im wcześniej zacznie się inwestować, tym po prostu lepiej. Ale mówiłem też, że zobaczymy sobie dane na polskim największym, najwspanialszym indeksie światowym. No, mamy dane z W I G.
One nie są aż tak długie, więc tutaj też nie będzie aż tak fajnego porównania, ale możemy sobie też to zobaczyć. Kalkulator W I G. No i powiedzmy, że dajemy jakiś znowu rok, który jest bardzo mocny versus rok, który jest bardzo słaby. Od razu dwa tysiące ósmy rok, no to zdecydowanie widzimy, że to jest bardzo słaby rok, więc dajmy sobie ten dwa tysiące ósmy. I dajmy sobie również rok jakiś mocny, niech to będzie, niech to będzie na przykład tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, gdzie było osiemdziesiąt trzy przecinek dwa. Tutaj jeden, jeden słupek mi się nie zmieścił, dziewięćdziesiąty trzeci, kiedy, kiedy to było tysiąc siedemnaście, więc tutaj od razu nie, nie chciałem dawać ten, te stopy zwrotu do tysiąca procent, bo byłoby to niewidoczne. Dajmy na przykład dziewięćdziesiąty szósty albo dziewięćdziesiąty dziewiąty, może dajmy najpierw dziewięćdziesiąty szósty, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty i znowu dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. I już tutaj dajmy dwa tysiące ósmy również, dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. I widzimy, że jeżeli chodzi o wejście w bardzo słabym dwa tysiące ósmym versus wejście w bardzo dobrym dziewięćdziesiątym szóstym, to przez dziesięć lat dużo lepsze było wejście w dziewięćdziesiątym szóstym, czyli wejście w tym bardzo dobrym, bardzo dobrym roku. Ale patrząc w bardzo długim terminie, czyli od dziewięćdziesiątego szóstego i od dwa tysiące ósmego do dwudziestego czwartego, no ten dziewięćdziesiąty szósty jest zdecydowanie lepszy. Im wcześniej zaczniemy inwestować, tym po prostu lepiej. Jeszcze zobaczmy sobie może jakiś inny rok. No mamy ten dwa tysiące ósmy bardzo słaby, ale mieliśmy też zobaczyć dziewięćdziesiąty dziewiąty, bardzo dobry rok. No to wchodzimy w dziewięćdziesiątym dziewiątym. To się okazuje, że przez dziesięć lat te wyniki są praktycznie takie same. Wynik po dziesięciu latach z dwa tysiące ósmego sto pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset. Po dziesięciu latach dziewięćdziesiątego dziewiątego, świetnego roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, sto pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta. Czyli bardzo, bardzo porównywalnie. I znowu, im wcześniej zaczniemy, tym lepiej, no bo patrząc na bardzo długi zwrot, no to jednak dziewięćdziesiąty dziewiąty zdecydowanie tutaj wygrywa. Więc widzimy, że nie ma jednoznacznej zależności od tego, czy wchodzimy na dołku, czy wchodzimy na górce, bo my nie wiemy, jaka będzie przyszłość. I to jest, myślę, że najbardziej istotne w inwestowaniu. Trzeba mieć no, niezłego pecha, żeby zacząć inwestować na szczycie bańki internetowej, czy w samym środku kryzysu Lehman Brothers, ale w takim długim terminie w sumie rynek ma to gdzieś, w bardzo długim terminie rynek ma to gdzieś, kiedy zacząłeś. Liczy się, że w ogóle zacząłeś i nie skończyłeś przedwcześnie, no bo no tutaj w wielu aspektach warto nie, nie kończyć przedwcześnie. No i teraz zdradzę Ci sekret. Sekret, który płynie właśnie z Excela, z twardych liczb, które były. Wiem, że nie możemy patrzeć na to, co będzie, no ale mamy informację, jak rynki się zachowywały. No i można powiedzieć, że jedyną strategią na wrzesień, październik, listopad, każdy inny miesiąc w roku jest prosta, nudna strategia. Większość z Was ją zignoruje, bo nie da tego dreszczyku emocji, co hazard.
Ale to właśnie ta nuda odróżnia milionerów od bankrutów, a ta strategia to trzymać się swojego długoterminowego planu i nie zbaczać z niego. Jeżeli jesteś na rynku, to bądź na rynku. Czy są spadki, czy są wzrosty, czy jest hossa, czy jest bessa. Ważne, żeby była essa, czyli ważne, żeby być na rynku, żeby inwestować w dobre spółki albo w dobre indeksy. Ktoś tu może powiedzieć, a czemu nie porównałeś jakichś spółek, a patrzysz na indeksy, a tutaj na giełdzie mówisz głównie o spółkach na swoim kanale. No tak, bo porównywanie pojedynczych spółek nie miałoby sensu, dlatego że ja mogę Ci pokazać spółkę, która zarobiła świetne pieniądze, a mogę Ci pokazać spółkę, która, która zbankrutowała po drodze, tak? Mogę Ci pokazać stopy zwrotu z ostatnich piętnastu lat z Dom Development, a mogę Ci pokazać z Getbacku, więc tutaj Dom Development będzie miał ogromne stopy zwrotu, Getback będzie miał tragiczne, no bo to jest firma, która jednak, e, która miała swoje potężne problemy parę ładnych lat temu. Więc myślę, że takie porównanie może być i wyłącznie dla indeksów, dlatego patrzę tutaj właśnie na indeksy. W każdym razie jedyna porządna strategia, jedyne co można tutaj zrobić, to trzymać się swojego długoterminowego planu, być na giełdzie cały czas. To się nam po prostu opłaca i to nam y, mówi, czy to dane z indeksu W I G, czy to dane z indeksu S and P pięćset. Większość lat jest wzrostowa. Wzrosty są mocniejsze niż spadki, więc po prostu lepiej być na rynku niż na nim nie być. I to jest, myślę, że konkluzja z tego filmu. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, trzymaj się, cześć.